No bo tak, że będzie wygrany z wygranym, a jak się powiedział, że wiesz, to jest drugi pojedynek.
Ja. Tak.
Wygrany, wygrany tego pojedynku zagra z wygranym tamtego.
I teraz wygrany z tego pojedynku może zagrać z wygranym z tamtego pojedynku.
Tak. I to jest lepsze.
Ten moment, kiedy dzisiaj były urodziny wujasa, a ty masz jeszcze do zrobienia sześćdziesiąt pompek. Fatalnie. Ktoś tu chyba pogrillował. W tym domu są zawsze piękne rano dźwięki ptaków. I same ptaki są też piękne. Nie wiem, bo się nie znam na ptakach, ale gołąb to to nie jest. I ma takie kolorowe skrzydła. Pięknie wygląda, jak tutaj leci. O, mamy modela, przyszedł bliżej troszkę. Niesamowite one są. I walczą w tych drzewach. Co lata między tym a tym. O, o. To jest naprawdę jak taki prywatny las. Mam wrażenie czasem, że tu jest w ogóle osobny ekosystem. Inne ptaki są niż wszędzie.
Dotarła do mnie dzisiaj paczka, y, którą sobie zamówiłam kilka dni temu. Jakieś tam ubranka, jakieś dodatki, więc w sumie Wam zrobię mm, unboxing. A w sumie już ją rozpakowałam, ale pokażę Wam, co tam takiego fajnego sobie zamówiłam. Patrzcie, zamówiłam sobie takiego case'a między innymi, bo ten mój z Guessa już był mocno zniszczony, więc stwierdziłam, że czas go wymienić. Jeszcze ich nie przymierzałam, ale wydaje mi się, że będą na mnie git. Takie dresy tie-dye. E, dobra, jako kolejna jest taka... A, to są też spodnie, takie przeźroczyste. I do niej, do kompletu jest taka kurteczka. Jest już ciemno w pokoju, więc nie widać tego tak dobrze, ale tak wyglądają te spodenki i tutaj góra. Dobra, um, tutaj już wyciągnęłam. I to, w czym jestem po prostu zakochana, takie klapki, patrzcie. Ja je już jakiś czas temu wyczaiłam na stronie Bershki i sobie je zescreenowałam. I właśnie ostatnio sobie o nich przypomniałam i jeszcze mało tego były na promocji, więc ja jestem z nich mega zadowolona. Mam nadzieję, że będą wygodne. Oprócz tego taka normalna czarna bluzka. Powiem Wam, że ja mam deficyt bluzek, więc stwierdziłam, że kupię taką uniwersalną, która mi do, do wszystkiego będzie pasowała. Plus taki topik. On jest taki szary, taki, taki wiecie, taki zniszczony, szary. Zapomniałam jeszcze, że właśnie ma mi przyjść druga paczka z tego samego zamówienia, tylko po prostu dwie rzeczy zostały zapakowane osobno. Miały być już dzisiaj, ale nie wiem czemu nie dotarły, więc mam nadzieję, że jutro do mnie przyjdą, to Wam najwyżej też pokażę. Dotarła druga część zamówienia i był tam taki bakecik, on jest dwustronny i taka torebka. No, taki woreczek jakby. Proszę nie zwracać uwagi na bałagan w tle.
Pociągnijcie go za ogonek, on lubi.
Nie!
Nie lubi.
On grzechotnik, on umrze, za- y, bo ma dusiciel.
Lubi! Ej, w ogóle patrzcie, co dostałem dzisiaj w paczuszce od Scrabli, a dokładniej tutaj chyba od tej pani, albo ta pani to zrobiła, nie wiem. W każdym razie dostaliśmy, dostałem piękny obraz z naszej bitwy wielkiej. Wielka bitwa. Jest Karol, jestem ja, jest Jane Dąbrowski. Bardzo ładny.
Siemanko, siemanko, ja wstałem już po urodzinach wujaszka. Było bardzo fajnie. Film pewnie zobaczycie na czyimś z kanałów. A i wstaję, biorę się za jakąś robotę, bo tak nie może być, że cały dzień przeleżę.
Hej, dzień dobry. Ja się dopiero obudziłam, ale chciałabym Wam życzyć powodzenia na maturę, bo z tego co wiem, to dzisiaj piszecie matematykę. Ja sama pamiętam, jak pisałam moją maturę te dwa lata temu i wiem, jaki to był dla mnie ogromny stres, jak się tym przejmowałam, więc moja rada dla Was to nie stresujcie się, czytajcie zadania ze zrozumieniem, bo w mnóstw, mnóstwie pytań możecie znaleźć odpowiedź już tak naprawdę w połowie pytania. Może nie na, na matematyce, ale w innych przedmiotach zdecydowanie tak było w moim przypadku. No i co? Napiszcie mi, jak Wam poszło, jeżeli już jesteście po. I po prostu powodzenia.
Linka do ciebie.
Siemanko.
Mordo, masz coś fajnego tutaj?
Pa.
Serwujesz jakiś dobry dynek?
Cia, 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 mam.
Nie, ja ci wysłałam swoje też rysunki, które ci pokazałam na Instagramie. Jakby sobie takie zrobił, to one by były sztosem. Cześć Wam, dzień dobry. Ja wczoraj i dzisiaj też po części wzięłam się za porządki w swojej szafie i powiem Wam szczerze, że jest trochę sporo rzeczy, których już nie noszę i które chciałabym oddać albo sprzedać Wam. E, już część z nich oddałam, ale jest też kilka perełek, o które cały czas pytacie, więc stwierdziłam, że wystawię je na sprzedaż w aplikacji Less. Ja zachęcam Was do korzystania z tej aplikacji, ponieważ jest banalnie prosta w obsłudze. Jest to chyba do tej pory najlepsza aplikacja, jeżeli chodzi o wystawianie rzeczy na sprzedaż. Naprawdę szybko się tam wystawia i jeszcze szybciej kupuje, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, więc odsyłam Wam do tej aplikacji. Oczywiście śledźcie mój profil, który już za niedługo będzie zaktualizowany. Moja szafa na ten moment prezentuje się tak. Tutaj są jeszcze nierozpakowane buty, jakieś czapki i tak dalej, i tak dalej, ale to nie wszystko. Tutaj mam jeszcze dalszą część rzeczy, w których chodzę, nie chodzę i które muszę posegregować i teraz stąd też będę wystawiać rzeczy na sprzedaż. Wpadłam też na fajny pomysł, wydaje mi się, że to mogłoby Wam się spodobać, że jeżeli podpatrzyliście u mnie jakieś rzeczy, na przykład na zdjęciach pod postami na moim Instagramie lub na moim Instastory lub nie wiem, gdzieś tam, gdzie nie zauważyliście, na filmie czy coś w tym stylu, w danym produkcie, w danym ciuchu, to wysyłajcie mi w direct messages zdjęcie w danej mojej stylizacji, a ja e, zastanowię się, czy daną rzecz wystawić na sprzedaż, ponieważ ja często też nie wiem, czy na przykład ta rzecz by Wam się spodobała, czy ja też do końca chcę się rozstawać z tą rzeczą, ale jeżeli Wy bardzo chcielibyście mieć tą rzecz, to na pewno by mnie to zmotywowało i wystawię dane rzeczy w aplikacji Less. A ja się tak przebieram, ponieważ tworzę y, stylówkę, szykuję się na urodziny wujka Łukiego, ponieważ dzisiaj właśnie wujek Łuki ma swoje urodziny, trzydzieste piąte, nie mówię, nie mówię za dużo, w każdym razie Łuki, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, spokoju, spokoju ducha, miłości, wielu podróż i oczywiście spełnienia. Co Ci więcej życzyć? Wszystkiego najlepszego, jesteś wspaniałym człowiekiem. I co, świętujemy? Tak by the way, tylko ja chyba potrafiłam powiedzieć podróż zamiast podróży. Oczywiście życzę Ci wspaniałych podróży i chyba już zawsze będę łamagą językową. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Cześć Wam! Często pytacie się mnie, jak wyglądam w naturalnym wydaniu. Pokaż się nam bez makijażu, więc oto jestem ja, bez makijażu po pobudce rannej, porannej. Ostatnio mówiłam Wam, że mam ogromny problem z tym, żeby wstawać z samego rana, więc poprosiłam i Monię, i Krzycha, i też Karola, żeby mnie obudzili z rana, żebym wstawała nie później niż o dziesiątej. Karol już jeździ na desce, jest teraz skate'em, no i obudził mnie, napisałam mu wczoraj karteczkę. <laughs> Patrzcie na to. Napisałam, napisałam mu wczoraj karteczkę, którą przykleiłam do, do drzwi, żeby mnie obudził rano, żebym wstała i faktycznie obudził mnie rano, miałam miłą pobudkę i dużo buziaków. No i zaraz już zniknął na desce, więc idę teraz oglądać i może zrobić mu śniadanie w podzięce. A życzę Wam miłego dnia, dajcie znać, jak Wam poszły matury i czy jesteście zadowoleni. No i oczywiście powodzenia ciąg dalszy. A dzisiaj będzie pracowity dzień, przynajmniej dla mnie, i będzie się dużo działo, więc bądźcie czujni. Nie tyle na Instastory, ale też śledźcie posty i posty Wersow Store. Film jak zawsze będzie na kanale o godzinie czternastej. Jestem mega zadowolona z tego filmu, wyszedł fajnie i wydaje mi się, że Wam też się spodoba, więc widzimy się na moim kanale o godzinie czternastej.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.